Dobra, już wróciłam na chwilę. No. No i jakoś to ładnie idzie na razie.
Ty, jak zniszczymy palboxa, to co sobie nam zniszczy? Statuetkę na pewno?
Statuetkę, jajka. To byśmy...
Jajka się zniszczą?
Tak. Wszystko to, co masz pod budowanie w palboxie.
I to wszystko, tak?
Tak. Wszystko to, co się zniszczy.
Ale tu nie masz jajek.
Są. Masz inkubatory, masz statuetkę, masz
A, bo ja nie mam zapakowanych ich.
tego workbencha. No i farmę. Ale farmę tutaj nie mamy. Workbencha, no to teraz mamy tą linię produkcyjną. No i pójdą nam się rypać jajka i statuetka.
To nie, to później trzeba zrobić.
No.
Już można zrobić 15. Masz.
O, się robi.
Produkuję. No, tylko trzeba Anubisa tu wezwać. Nie ma tam kopania Anubis, chodź tutaj.
Tutaj masz mi robić te kuleczki.
Tylko muszę go teraz wyciągnąć, bo stąd tylko nie podniosę. Który to był? To był ten.
Dobra, niech się robi tam czasem.
Ej. Pyk. Dobra, niech tu pracuje.
Dobra, coś tu jeszcze mam do zrobienia? Tam.
Dużo do roboty.
Top, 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 top. Dobra. Top.
Odpoczywa. Kopią drewno, ci to robią. Pęknik odpoczywa se.
Nie git.
Ale czemu tamto jej zniszczyłaś?
Co? Szybciej będzie.
Oj, będę dreptać 3 dni, 3 noce.
Już. Okay.
No i wszyscy idą spać.
Się układają panie. I po robocie.
Fajrant.
Oni idą spać, mają po robocie, a ja muszę iść, bo mam robotę. To ty nie możesz chodzić?
No, jestem przeciążona zdziebką.
Daj trochę.
Yep. Gdzie, gdzieś tam? Gdzie ty to dajesz?
Usuwam to i wrzucam następne do przerobienia.
Hop.
No i on ci zrobił ci te.
Zrobił?
No.
Whee!
A co tutaj? On to chłodzi, ty.
No, to dobrze.
Co za gościu.
Ale nie ma co tu chodzić.
Nie ma co.
Myślę, nie mamy lodowych w ogóle. Mało co ich mamy.
Nie no, mamy. Ja mam kotka jeszcze. No ale ten. No dobra. No to będziemy kończyć tego strumyczka na dzisiaj.
Trzeba się szykować. Jeszcze coś, jakiś obiadek zjeść.
Pracą. No. No i następny live będzie jutro jak coś. Także zapraszam wszystkich do następnego live'ika. Będziemy dalej tutaj się męczyć <laughs> z tymi małymi stworkami.
No, może
Zaczniemy dziś tak samo jak dzisiaj 9:30. Zobaczymy.
uda nam się tutaj coś...
9:30 gdzieś w tych okolicach będzie strumyk na pewno.
No.
Tak samo gdzieś tam tak do maksymalnie 13 będzie, bo wiadomo, jak to różnie bywa.
Tutaj może postaramy się zrobić coś z tą bazą.
No, trzeba jakoś to zmienić, robić, żeby to było wszystko funkcjonalne. No, postawiłbym kolejną gdzieś bazę, ale do tego potrzebujemy 32 poziom, więc na pewno będziemy się zmuszili.
32. No to niedużo nam brakuje.
Niedużo nam brakuje, bo Arrietta ma 31 prawie pod koniec.
Więc myślę, że nawet wieczorem będę miała 32, bo tu jeszcze pochodzę po farmie Ironka i wszystkie rzeczy, żebyśmy mieli tego po prostu dużo w zapasie, żebyśmy tego nie robili na live'ikach.
Robimy sobie te, żeby coś się działo, a nie, że tylko stukamy kilofem i machamy siekierką po drzewach, nie?
No i biegamy tylko w sumie po bazie.
Trzeba jakoś ogarnąć te, żeby każdy miał swoją pracę i żeby każdy miał, tak najlepiej mieć takie Pokemony jeszcze, żeby one miały konkretną
No wiem o co chodzi.
pracę wyznaczoną, nie? No to jak sobie wbijesz levele, to zrobimy sobie te hot springi i weapon assembly line'a, żeby sobie wbić palboxa na wyższy poziom, to będziemy mogli robić.
Hot springi już mam ogólnie rzecz biorąc.
No, ale wiesz, żeby bazę upgrade'ować na 15 poziom, żebyśmy mogli mieć 3 bazy maksymalnie, to jakoś to inaczej rozplanujemy, inaczej, żeby wiesz.
No dobra.
Wiecie, kopalnia na przykład, jakaś tam surowcowa będzie jedna baza, druga będzie z breedowaniem i z farmą, tam jakiś klot czy coś, to nam potrzebne jest.
Mhm. No to już mamy jedną z klotem, taką farmową mamy tam.
No i trzecia właśnie by się przydała taka konkretnie do czego?
No do drewna, do kamienia.
Nie, no to jedna będzie drewna i kamienia, nie?
No. No to mówię, do drewna, do kamienia to jest jako jedność.
No, ale druga jest jako breeding, ten na górze co mamy?
No.
Farma i trzecie by się przydało taka, nie wiem, produkcyjna do jedzenia, coś z jedzeniem, o może.
Produkcyjne z jedzeniem.
Trzecią taką farmę, taką stricte farmę zrobić, żeby nam jedzonko wytwarzali, nie?
No dobra.
O czego narzekamy i one, te Pokemony też narzekają.
Nie, to nie, bo nie znaleźliśmy. Myślałam, żeby dać tą zieloną, tą dużą. Ale ona jest chyba nie pod zagrodę. Tylko z niej po prostu farmi.
To zieloną dużą.
Nie, jest.
Ale co?
Capriti, ona daje, powinna dawać mięsko z farmy. I to mięsko też sporo daje.
Pity? Co to jest?
No, ta wielka, co ma bulwę na plecach. Taka duża zielona.
To jej nie mam.
Ta o.
Chyba.
A, tak, już widzę, dobra. To jej nie mam niestety. Dobra.
Dobra. Tu, chodź, stajemy tu.
No.
Jak dobrze pójdzie, może jeszcze uda mi się odblokować dla siebie jakiś pistolet, karabin lub cokolwiek. Porobimy jeszcze dużo amunicji. Bardzo dużo amunicji.
No. Pistolecik mi się przydał jakiś. Bo ten łuk to jest... No. Także co? Także dziękujemy za obecność. Dziękuję.
Za wszystkie polubienia, za rozmowę, za łapki w górę.
No, dziękuję za subika M121. Mam nadzieję, że wpadniesz do nas na streameczka. No to co? No żegnamy się.
No. To trzymajcie się ciepło.
No to do następnego odcinka. Trzymajcie się.
Do usłyszenia. Cześć!
Cześć, cześć!